Cześć wszystkim, tu Sylwia z PokerBreak. Do krótkiej rozmowy udało mi się przekonać Palo. Palo, powiedz, jak oceniasz organizację dzisiejszego turnieju, ponieważ jesteś dyrektorem main eventu.
Tak, no zostałem poproszony o poprowadzenie tego turnieju e, dla pokertour kropka p l. E, bardzo mi się podoba na promie zawsze i, i, i robię to z e, największą przyjemnością, a że dawno nie miałem okazji, to powiedzmy troszeczkę wy, wybie, wy, wypadłem z obiegu i troszeczkę się denerwowałem, zresztą dalej jestem <laughs> jeszcze niespokojny, ale idzie lepiej niż myślałem.
No to świetnie. Jesteś zadowolony z frekwencji?
Myślę, że jestem zadowolony z frekwencji. Myślałem, że będzie ciut mniejsza, ale Konrad i, i, i cała, cała pozostała ekipa z PokerTour zapewniała mnie, że nie ma się czym, czym przejmować i tak faktycznie było.
Ja zasiliłam szeregi, także frekwencję powiększyłam o jeden. <laughs> Przyjechałeś tutaj prosto z E P T, znaczy komentowałeś w Warszawie polską wersję. Jak, jak wrażenia?
Znaczy, robiłem to po raz pierwszy na żywo z, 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 z Pawciem i z Rado. Myślę, że jest to fajna, ale ciężka praca. Mimo wszystko tak długie komentowanie pokera na żywo to, to nie jest łatwy kawałek chleba i, i komentowanie rozdań i, i zabawianie przy okazji jeszcze słuchaczy tym, co się dzieje, no nie jest, nie jest lekkie, ale no ja lubię, ja lubię mówić dużo i, i, i czasem nie na temat, więc to jest coś też dla mnie idealnego.
Najlepiej robić, co się lubi. Jak długo trwała ta relacja?
Od czternastej do drugiej w nocy.
No to sporo czasu rzeczywiście. A jak dzisiaj wyspany?
No nawet, nawet wyspany już, już, bo to nie pierwszy raz na promie, dlatego już pewnie mniej więcej te ramy czasowe na promie się udało tutaj jakoś sobie dograć, plus nie było dzisiaj alarmu, więc dało się po prostu pospać spokojnie.
Okej. Czy masz jakichś faworytów tutaj wśród, wśród graczy?
No ja muszę być bezstronny, także niech wygra najlepszy, jeśli w pokerze się da coś takiego zrobić.
Prawidłowo. Także trzymamy kciuki za wszystkich i dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.